Siema, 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 tu SeeBoom, a to drugi odcinek serii Minecraft tricki i poradniki. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić ukrytą skrzynię w Minecraft. Tak więc zapraszam. Dobra, więc tak, chcielibyśmy sobie zrobić jakąś ukrytą skrzynkę w Minecraft, na przykład na serwerach, żeby nikt nam nie znalazł. Więc tak, powiedzmy to jest jakiś domek, to jest ściana domu. Podchodzimy do takiej właśnie ściany i klikamy w tym miejscu i otwiera nagle nam się skrzynia. Jest to taki bug, że właśnie na odwróconej takiej schodku i takim zaokrąglonym, jeżeli tu klikniemy, jeżeli nie świeci się dookoła ta obramówka, w tym miejscu właśnie nie świeci się już obramówka, to wtedy klikniemy i otwiera się wielka skrzynia. No i ta skrzynka właśnie jest tutaj. Tak więc teraz pokażę wam, jak to zrobić. Do wykonania tego triku potrzebne nam będą jakiś klocek budulcowy, schodki i skrzynka oczywiście. Robimy jakąś prostą ścianę, najprostszą z możliwych. O, właśnie tak. Kładziemy teraz nasze schodki. Po bokach zaokrąglone oczywiście. Bez nich nic nam się nie uda z trikiem. Tutaj jakąś ściankę dam, żeby wszystko ładnie wyglądało. I teraz za tym klockiem kładziemy skrzynkę. Może być pojedyncza lub też podwójna. Obojętnie. Z drugiej strony mogę zrobić nawet też to samo. Także będzie działać. I właśnie otwieramy skrzyneczkę, klikając tutaj. Z tej strony i jest to samo. Myślę, że trik Wam się spodobał. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do komentowania i dawania kciuków w górę. Trzymajcie się i cześć.